Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak otwierać pliki Java w systemie Windows. Prawdopodobnie masz problem z otwieraniem plików Java w Javie. Rozwiążemy to teraz. Najpierw sprawdźmy, czy mamy zainstalowaną Java. Kliknij w wyszukiwarkę Windows i wpisz C M D. Zobaczysz wiersz poleceń. Kliknij na niego. Tutaj wpisz Java version. Tak to wygląda. Teraz naciśnij Enter. Jeśli masz Java, zobaczysz taki komunikat. Zobaczysz wersję Java. Jeśli pojawi się błąd, a nie wersja Java, musisz ją zainstalować. Wyszukaj Java Download i kliknij drugi link, by pobrać dla Windows. Następnie kliknij Pobierz Java. Plik zostanie pobrany. Wypełnij formularz i zainstaluj. A następnie polecam najpierw zrestartować komputer, a potem ponownie wykonać ten krok, żeby sprawdzić, czy masz już wersję Java. To powinno zadziałać. Gdy wiemy, że mamy Java, próbujemy otworzyć plik, klikając tu prawym przyciskiem myszy. Klikamy Otwórz za pomocą i ważne, żeby wybrać Java Platform S E Binary. Jeśli tego nie widzisz, kliknij Więcej aplikacji i tam powinno się to pojawić. Jeśli jednak nie widzisz tej opcji, mam inne rozwiązanie. Wyszukaj JavaFix. To mały program, który pozwala wybrać Java Platform S E Binary i powinien automatycznie rozwiązać problem. Klikamy na drugą stronę, w moim przypadku tę od Johanna N. Löffelmana, nie Softonic. To jest oryginał. Strona wygląda dziwnie, bo jest stara, ale nie martw się. Na przykład ludzie pytają, czy JavaFix jest bezpieczny. Tak, jest. Zależy to od źródła pobierania. Klikamy tutaj, a potem na javafix kropka exe. Pobiera się, klikamy, pojawi się komunikat, kliknij. Tak, potem zobaczysz kolejny. Klikamy OK i teraz powinieneś otworzyć swój plik. Albo podwójnym kliknięciem, albo prawym przyciskiem myszy. Wybierz Otwórz za pomocą i powinieneś móc to wybrać. Po wybraniu zalecam ponownie zaznaczyć to pole i kliknąć OK. I widzimy, że mogę otworzyć ten plik tutaj. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka.